Te ule wyglądają nobliwie, ładnie, zwłaszcza po wielokrotnej impregnacji. Natomiast przy tej wilgotności, która tutaj jest, po prostu no nie zdają, nie zdają egzaminu. Nawet jeżeli są, powiedzmy, otwarte dennice, nawet jeżeli jest bardzo dobra wentylacja, to gdzieś tam na daszkach, na ścianach ula będziemy mieli wilgoć praktycznie przez większość, większość roku. Dużo lepiej, zdecydowanie dużo lepiej sprawują się ule styrodurowe, styropianowe. Oczywiście mówimy tutaj o cały czas o otwartej dennicy, cały rok, dwanaście miesięcy. Nie ma żadnego zamykania, musi być wentylacja. Ule dębowe, bukowe, cedrowe wyglądają naprawdę pięknie. Te konstrukcje są śliczne. Natomiast przydatność, taka pożyteczność do pszczelarzenia jest no, co najmniej dyskusyjna, tak bym powiedział. Choroby są takie same jak wszędzie, czyli mamy w pasiekach takich bardziej towarowych czasami się gdzieś tam nawet zgnilec pojawia. Natomiast w przypadku takich mniejszych pasiek to zadbanych raczej nie ma tutaj tego problemu. Oczywiście jest nadrzędny i, i wszechobecny problem, problem warozy. No tutaj leczenie to jest temat dosyć rozległy, natomiast z powodzeniem spisują się po prostu tacki z Apiguardem, tak profilaktycznie, no i w okresach powiedzmy bez, bezpożytkowych, czyli tam powiedzmy bardzo wczesną wiosną albo późną jesienią, paski z kwasem szczawiowym też robią robotę. Ja powiem szczerze, na te tysiące pszczół, które przeglądam, oglądam, które obserwuję na wylotkach, pod ulami i tak dalej, nie widziałem jeszcze pszczoły z, z jakimiś uszkodzonymi skrzydłami, czy w jakikolwiek sposób zaatakowaną, zaatakowanych warozą, także myślę, że tutaj to się te dwie, te dwie metody się sprawdzają. Żadnych akarcydów, żadnej większej chemii się nie stosuje. To, co jest tą chemią taką naj, naj, najmocniejszą, to właśnie jest, są paski z kwasem szczawiowym. I, i, i to praktycznie tutaj temat, temat warozy załatwia. Oczywiście ze względu na wilgotność to mamy taką możliwość dużą złapania w ulu grzybicy wapiennej. Także jest to istotne, żeby był odpowiedni właśnie materiał, czyli właśnie nie drewno. A jeżeli drewno, to bardzo dobrze zaimpregnowane i ściśle poukładane gniazda, bo ramki, które gdzieś tam są rzadziej odwiedzane z tyłu ula, gdzieś od strony powiedzmy północnej, chłodniejszej muru, to ryzyko złapania tam grzybicy jest, jest duże, a, a wiadomo, że to może się różnie skończyć do zgnilca włącznie. Ceny uli, ceny pszczół. Generalnie są dużo wyższe niż w Polsce. Odkład pszczeli z matką czerwiącą, standardowa cena to jest sto sześćdziesiąt funtów, czyli to mamy około osiemset złotych. Do tego musimy doliczyć koszt ula, który jeżeli jest pełnym takim ładnym drewnianym cedrowym ulem, to jest kolejne dwieście pięćdziesiąt funtów. Jeżeli jest to ul styropianowy, akurat tutaj ja korzystam z fińskich uli, które się w tamtym klimacie sprawdzają i w tym również, to koszt jest około dwieście funtów. Także, no, także średnio rodzina to jest jakieś trzysta sześćdziesiąt funtów, czyli musimy się liczyć z prawie dwoma tysiącami na jedną rodzinę i to jest tutaj no, taka zaporowa dosyć, dosyć cena, a nie, nie mówimy jeszcze o ramkach, węzie i, i, i wszystkich innych dodatkach, które są konieczne. Natomiast co warto podkreślić, ruch pszczelarski jest tutaj bardzo fajnie zorganizowany. Oczywiście jest stowarzyszenie brytyjskie, szkockie, Scottish Beekeeper, Beekeepers Association. Jest lokalne zupełnie tutaj Edinburgh and Midlothian Beekeepers Association. I trzeba przyznać, że te stowarzyszenia działają prężnie. Jestem tutaj cały czas w kontakcie mailowym. Jeżeli powiedzmy ktoś czegoś poszukuje, ktoś chce jakiejś pomocy, to cały czas jest na bieżąco.
Także to jest ta różnica między tymi takimi dziadkowymi stowarzyszeniami w Polsce. Zwłaszcza, że naprawdę przekrój wiekowy ludzi, którzy zajmują się pszczelarstwem, których się zachęca do pszczelarstwa, jest potężny, bo inicjatywy typu pszczelarstwo wśród dzieci, wśród naprawdę jeszcze bardzo takiej młodziutkiej młodzieży jest tak pięknie rozwinięte, że no czegoś takiego na pewno ja w Polsce nigdy nie pamiętam. Zawsze to były jakieś spotkania emeryckie, takie oczywiście nic nie ujmując wiekowi. W każdym razie na pewno ta edukacja pszczelarska jest na dużo wyższym poziomie i to jest bardzo sympatyczne. Poza tym, co tutaj jest istotne, o ile w Polsce mamy, w wielu regionach mamy problem przepszczelenia, tak tutaj, tak jak mówiłem, na wielu pożytkach jest cisza i jest ewidentnie niedopszczelenie. Także być może dlatego ten, ten temat jest tutaj tak sympatycznie i, i opiekuńczo traktowany. Co jest istotne, jest każdy w zasadzie pszczelarz taki powyżej pięciu uli może dostać dofinansowanie. Jest też zapisany w bazie. W momencie, kiedy przemieszcza się na powiedzmy jakieś pożytki typu rzepak, czy, czy powiedzmy jakieś inne, gdzie ewentualnie mogłyby występować problemy z nierzetelnymi rolnikami i opryskami, to sytuacja wygląda zupełnie inaczej, bo ci rolnicy są również zarejestrowani w tej bazie. Oni wiedzą o każdym ruchu pszczelarza, który chciałby przyjechać, który chciałby pszczoły postawić i wtedy się, że tak powiem, na kulturalnej, takiej humanitarnej zasadzie mogą dogadać co do terminów oprysków i, i, i terminów swoich działań. Także nie, nie występuje w zasadzie coś takiego, że, że jakieś masowe wymarcia z powodu zatrucia, z powodu pestycydów czy jakiejś tam powiedzmy innej chemii. Wracając do tematu pszczelarstwa w mieście, to cała ta przygoda by się tutaj nie udała bez mojego sympatycznego kolegi, który, chwalić pana, zakochał się w pszczołach i na swoim ogrodniczym workshopie pozwolił trzymać pszczółki. Angażuje się w tą całą działalność, no pokochał to po prostu całym sercem. Jest właścicielem najlepszego ogrodniczego przedsięwzięcia na terenie Edynburga. Nazywa się ta firma Aura of Eden. I no, takie były, takie były tutaj początki i w zasadzie dzięki temu się to udało. Jeśli chodzi o szkodniki, to na pewno trzeba wspomnieć o ślimakach. Ślimaki w Szkocji to jest temat znany wszystkim ogrodnikom, działkowcom, ludziom tu żyjącym, pszczołom niestety również. No trzeba ule zabezpieczać, trzeba ule zabezpieczać, bo ślimaki sobie jednak ten okres zimowy chcą w cieple spędzić. Stosujemy tutaj trzy takie metody klasyczne, czyli taśma miedziana dookoła ula, piasek przy, na, przy podstawie, przy nóżkach i ewentualnie nóżki otoczone szorstką, taką najlepiej wielbłądzią wełną. Szerszenie. No jest problem z szerszeniem azjatyckim, z tego co się czyta w, w tych wszystkich periodykach, pismach stowarzyszenia, stowarzyszeń pszczelarskich. Natomiast tutaj w Edynburgu tego problemu ja nie zauważyłem, w zasadzie szerszenia nie widziałem. Natomiast na pewno jest to w Szkocji problem. Trzeci, chyba najmniejszy problem to są osy, które ewentualnie do bardzo słabych rodzin, chorych, osłabionych próbują się dobierać, czasami próbują wchodzić, czasami jakieś tam walki na wylotkach, ale to wiadomo, to się odbywa wszędzie w momencie, kiedy jest rodzina słaba. Wracając jeszcze do pszczelarstwa miejskiego, jest tutaj też taka fajna inicjatywa przez stowarzyszenia rozpowszechniana. Właściciele posesji bardzo chętnie przyjmują dwa, trzy ule na swoją posesję. Wiadomo, że nie, nie są to posesje typu ogródek działkowy, tylko to są jakieś takie większe przestrzenie, także nie ma tu zagrożenia, nie wiem, dla dzieci, zwierząt i mieszkańców, ale bardzo chętnie przyjmują właśnie po dwa, trzy ule, tak żeby no, troszkę ekologicznie pomóc.
przyczynić do odnowienia tutaj pszczelarsko miasta. No i oczywiście jako, jako rekompensata tam powiedzmy zawsze kilka słoików miodu musi być i wtedy, wtedy no, ta współpraca jest idealna, bardzo pozytywnie są do tego, do tego nastawieni. Tak myślę, że w skrócie, w skrócie tutaj omówiłem to, co jest istotne dla pszczelarstwa w Szkocji. Bardzo dziękuję za uwagę. Czekam oczywiście na pytania, bo no, to było tak zwane muśnięcie powierzchni zjawiska. Także szczegóły jakieś, o ile oczywiście będę wiedział, to chętnie dopowiem i, i odpowiem. No i być może w bliżej jesieni ukaże się następny materiał, tak żeby bliżej jakoś opisać to, co trzeba zrobić przed sezonem zimowym, żeby się z, z kompletem pszczół obudzić na wiosnę. Pozdrawiam, dzięki.